Siema, z tej strony Smolarek cztery, a to jest kolejny poradnik, yy, to znaczy nie poradnik, tylko bitwa tym oto czołgiem. To jest mój największy tier, nie jestem dobrym graczem, ale wiem, na czym polega czołg lekki, bo tu mam lekki. Jak ustawić główny, to tutaj to. Da się to jakoś ustawić, no. Ops, nie ten czołg. A dobrze, no i tutaj jest uznać jako podstawowy. Dobra, nie przeciągamy, tylko idziemy na bitwę. E, sorry za wszelkie zmy-, wmy-, y, te. Sorry za wszelkie... Y, no, K W jeden S, no to to są potężni y, przeciwnicy do mojego Crusadera. No, K W jeden S to jest szósty poziom. A szósty poziom na piąte to... No, powiedzmy, że ja go nie przebiję. Ale no już na piąte, z piątych, no. Piąty tak wyrzuca. Dobra, trafiła mi się słaba mapa na to. O kurde, mam lekkie lagi. Tak, e, w-, teraz b-, b-, zobaczcie, co nam się pojawiło. Tu mamy naszych, wszystkich graczy z naszej drużyny. To jest drużyna przeciwna, minimapa. Jeśli najedziemy na jakieś, to możemy tak robić. A tu mamy silnik i nasze rzeczy. Załogę, nasz czołg, wytrzymałość, czat, e, kto są w plutonie, ustawienia tutaj, F P S-y i coś tam tego. No i jakie są czołgi, godzi i, i czas do końca bitwy. Jeśli upłynie czas bitwy, można, jest bardzo fajnie, ponieważ, o lol, Covenanter. Przepraszam za wszelkie... Jeśli u was też laguje, to mniejsza o to. No nie przebiłem teraz tego czołgu. No teraz przebiłem. No i zabili. Ach. No, chciałem wyjechać na tego czołgu, ale mi się niestety nie udało. Wow, dwie minuty starczy. No to może nam się uda wszystkimi czołgami, no i udało mi się tam trochę powykrywać. O, mój T czterdzieści sześć, którym przed chwilą grałem, właśnie wrócił do garażu. A teraz sobie nim pojedziemy. Właśnie, kiedy nam coś takiego wyskoczy, to pewnie... Ej, ale co mam teraz zrobić? Piszę napraw pojazd. Może klikamy tutaj, możemy kliknąć napraw, albo po prostu akceptuj. No i jedziemy dalej.
Ciekawe, czy mi się uda. Ciekawe, ile mi się uda pojazdami wyjechać. Czasami trwa trochę, czasami wrzucę od razu. No, powiedzmy, że dobra bitwa. Właśnie, czołgi, czołgi trzecie wyrzuca na piąte poziomy maksymalnie. Jeśli was wyrzuci na szóste, to jest problem systemowy. Ale to rzadko się zdarza. Nawet nie wiem, czy się zdarza. Klan za to primy. A, po pierwsze, nie piszę, nie piszcie na, nie piszcie nigdy na czacie po polsku. Na drużynowym możecie, ale nie na publicznym. Grozi to banem, usunięciem konta i, i nigdy już nie wejściem do gry, więc jeśli macie dziesiąty poziomy, a napiszecie po polsku, sorry, że mam taki mikrofon, ale słaby, wiem, słaby, jakieś dziwne i trochę mnie dziwacznie słychać. Jest jeszcze taki szum. No i przepraszam za lagi, bo to nie moja już wina. Czyżby Sherman był? Nie, nie wiem. Przypominało mi to Shermana. Jeśli ktoś zna, to okej. Nigdy nie jeździcie środkiem, tylko po prawej stronie, bo kiedy wjedziecie na środek, prawdopodobnie was zniszczą. A, jest też taka możliwość, że jeśli macie małą załogę, załogę, taką jak ja, to w poprzedniej bitwie mi się udało, to się zrobiło tak, że mi ją całą zabili. A wiadomo, kiedy, za, kiedy nie ma, kiedy nie ma kogoś w kabinie, no to niestety, jak mamy grać? Właśnie. Może nam, mogą nam zranić wszystko, nawet gąsienicę lub biedną wieżę. O, o, no i zobaczcie, przyjechałem koło piątego poziomu. Nie wyjeżdżajcie na piąty, bo go nigdy nie przebijecie. O, zobaczcie, lewa strona, poświetliło się. No nawet nie wiem teraz, gdzie ten czołg, więc nawet nie będę... O kurde, M trzy Stewart. O, lolololol. Teraz jest walka, ja się wycofuję. O, marder. Spróbujemy go przebić. A, nie trafiłem. Trzeci poziom z łatwością przebiję, bo sam mam trzeci.
Dobra, mam już oczyszczone pole, więc mogę jechać na niego. Zobaczcie, to jest niszczyciel czołgów, więc będzie... No ciężko bym miał, ale okej. Zabili go. Jest coś takiego jak przejęcie bazy, czyli widzicie ten, ten czerwony okrąg? No to tam właśnie można przejąć bazę, tam już jest jakiś czołg średni. Kiedy czołg się zniszczy, możecie to go wszystkich, wszystkich obserwować. No na przykład, czy oni mają soja? Jeśli oni mają soja... Nie, nie mają, gonią się. E, zaraz możemy przerwać, ponieważ nagrywam z bandicama i krótkie odcinki, bo nie chcę się rejestrować, nie chce mi się po prostu. No. No i zobaczcie, teraz widzę, że wszyscy ze mną jadą na bazę. O, już widzę średniego, piątego. Czekaj, poczekaj się. Widzę go. Niektóre budynki możemy tak przebić. No dobra, już. Przepraszam za lagi. Dobra, jeszcze dwie minuty. Mam nadzieję, że do tego czasu uda nam się skapować bazę. Skapować. Nie prawino, czyli ja nie trafiłem. To znaczy nie... I nigdy się nie ustawiajcie tyłem, bo przedni pancerz jest najtrudniejszy do przebicia.